Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku, no nagranym całkiem niedawno, sobie pogadamy o przygodach. Ja sobie siedzę na łóżku, więc będą przygody. Tylko nierozumiane tak, jak powszechnie się uważa, ale te takie przygody z typowo Indiana Jonesowe, o, że się tak wyrażę. Tu mam małą zajawkę. Może nie wiecie, ale w Polsce, na Dolnym Śląsku, można w rzekach, na przykład w Kaczawie, na Pogórzu Kaczawskim, w okolicach Złotoryi i Pielgrzymki, można wypłukać drobinki złota. I ja, mieszkając we Wrocławiu przez 2 lata, w początkach swojej kariery informatycznej, właśnie czymś takim się zajmowałem, hobbystycznie oczywiście. Było to hobby bardzo fajne. Trzeba było mieć właśnie wodery, takie zwykłe rybackie wodery. Ups, niechcący mi się nacisnęło coś. Dobra. Wracając do meritum. Takie wodery i taka miska. Typowa miska do płukania złota, którą możecie znać z takich seriali jak Poszukiwacze Złota. Bardzo fajna. Ma tutaj te rowki i dzięki płukaniu szlichu, czyli ciężkich drobin i tej takiej najcięższej frakcji, czarny szlich, bo zwykle się płucze, trzeba przepłukać wiele ton. W jednej tonie jest zwykle około 1 gram złota. Ton nie płucze się przy pomocy miski całej tony, tylko najpierw się na specjalnych płuczniach, wykorzystując grawitację oraz prąd rzeki, w specjalnych rowkach, może dam linka do takiej płuczni, osadza się ten najcięższy szlich. Zresztą pokażę Wam w jednej książce, bo mam akurat ABC Poszukiwaczy Złota. Osadza się najcięższe frakcje, w tym złoto, ponieważ złoto jest jakieś 19 razy cięższe od wody. I się płucze. I się wybiera ten właśnie ciężki szlich. On ma taki dosyć ciemny, czarny kolor. I to jest taka dosyć ciężka ziemia. I następnie się umieszcza tutaj.
Po czym się bardzo powoli wypłukuje te czarne, lżejsze frakcje i na samym dole, o tutaj w tych rowkach osadzają się z złote drobinki, które bardzo, bardzo fajnie wyglądają w blasku słońca. Naprawdę to aż serce rośnie, jak to się mówi. Bardzo fajny, fajny sposób na spędzenie wolnego czasu. I zwykle taka sesja płukania trwa jakieś 1,5 do 2 godzin, po czym należy sobie zrobić przerwę, ponieważ jest to dosyć monotonne zajęcie. Bardzo monotonne. To jest taka praca. Kiedyś mi się nie podobała, kiedyś, no, <laughs> jak to się mówi, jęczałem aż. No i też trzeba mieć dosyć mocne plecy, bo to człowiek cały czas jest taki pochylony. No i generalnie te górskie potoki wcale nie są takie ciepłe, jakby się mogło wydawać. Też różne żyjątka w tych potokach sobie żyją, jakieś dziwne robaczki, nie robaczki, tego typu takie fuj. Ale można się przyzwyczaić. Warto po prostu sobie drobinki popłukać. Ja może byłem na 10-15 wyprawach właśnie tam. I po prostu polecam. Zwykle zatrzymywałem się w różnych gospodarstwach agroturystycznych niedaleko potoków i sobie w woderach z miską i z taką łopatką, szufelką sobie wychodziłem i sobie płukałem tak 2 godzinki, potem przerwa, potem 2 godzinki i tak cały czas. Taki spokojny wypad, cisza, spokój, kontakt z przyrodą. Naprawdę polecam. I ja jeszcze może teraz pokażę tą moją fiolkę z resztkami złota. Może uda się właśnie pokazać coś, co tam jeszcze zostało. Ok, fiolka wygląda tak. Tutaj jest jakieś półtora mililitra. Taką ma objętość. I w niej taka mała fiolka. I w niej może znajdować się jakieś, no żeby nie skłamać, jakieś 50, nie, właściwie to tak ze 40 gram. Ile? Czekajcie, niech sobie policzę. 19 plus, no jakaś uncja, dobra, czyli jakieś 27 gram złota. A 27 gram razy 155 zł, tylko dawno nie patrzyłem na cenę złota. No to już jest sporo, sporo kasy. Tylko żeby mieć Tylko żeby mieć to złoto, też trzeba zainwestować, ponieważ już jak się zbierze określoną ilość złota, trzeba pójść sobie do mennicy czy gdzieś. No ale zwykle to są mennice. Najczęściej mennica polska. Trzeba sobie zrobić sztabkę z tego złota, odlać. Oni sprawdzą czystość tego złota po zrobieniu tej sztabki i następnie też trzeba zapłacić za stempel oraz za odpowiednią próbę. Jest trochę chrzanienia się z tym i to się w sumie tak opłaca tak no dosyć średnio. Moja chyba poszła na Allegro za jakieś w sumie 60% ceny, już po wszystkich kosztach. Ale to było dawno. No i tutaj w środku sobie jeszcze są te takie resztki. Częściowo zanieczyszczone takie, które się nie dały usunąć, po prostu przylepiły się tutaj. Ale hobby jest fajne, naprawdę polecam. Taką wycieczkę, wyprawę. I to tak samo dla waszych dzieciaków, dla całej rodziny to może być po prostu niesamowity sposób na spędzenie wspólnego czasu, na integrację rodziny. Naprawdę polecam. Dobra, i jeszcze taka mała zajawka, bo dzisiaj, jak sami widzicie, biorę też sprzęt, ale troszeczkę inny i się wybieram nad morze, tylko że tam akurat nie ma złota, ale jest troszeczkę coś, co jest nazywane złotem Bałtyku. I właśnie się wybieram na poszukiwanie tego. Ale to wszystko wyjaśnię, myślę, że jutro po pierwszych próbach. Będzie naprawdę zimno. Może być niebezpiecznie, bo też trzeba, no cóż, wejść trochę w morze. Ale zobaczycie, zobaczycie. Pewnie będę jęczał, że nie podoba mi się, bo zwykle tak jest na przygodach. Ale polecam, polecam jutro. No i tutaj jeszcze książeczka. Złoto ABC poszukiwacza. I patrzymy. Typowa miska. Właśnie tak wygląda człowiek przy pracy. Złote runo, nieco wiedzy to nie. Chcę wam pokazać jedną sita, to wiadomo, bo trzeba odseparować większe frakcje, miski, niecki. Tutaj są różne miski starszego typu. Cały proces, na czym polega płukanie. I tutaj właśnie się zbiera ten najcięższy szlich.
I tu są te drobinki całe. I się palcem powolutku je wyrzuca. No tutaj dzieciaki sobie ten... Dobra. No. I tu jest właśnie ta cała płucznia. Po to, żeby odseparować cięższe frakcje od lżejszych, więc tu się wysypuje. Wzdłuż strumień sobie płynie i te najcięższe frakcje się osadzają właśnie tutaj za tym rowkiem. Potem to wszystko się zbiera i właśnie ten cały finalny i ten właśnie cały finalny, to całe finalne płukanie się robi przy pomocy miski. I tutaj właśnie jest, że nurt wody segreguje minerały według ciężaru właściwego i po kolei są właśnie segregowane. I właśnie tak wygląda taka gotowa płucznia. Spoko ludzie, to jeszcze raz do jutra. Na razie, trzymajcie się, hej.